Cześć, witajcie na kanale Dziennik_DR. Dzisiaj kolejny vlogmas, dzień 8 i słuchajcie, wreszcie udało mi się znaleźć miejsce ze świąteczną dekoracją. Jesteśmy na placu ratuszowym w Jeleniej Górze i na jego środku stoi naprawdę przepiękna bajkowa choinka. Powiem Wam, że to jest chyba wszystko, co tutaj zastałem, bo przeszedłem miasto wzdłuż i wszerz. Jeszcze po drodze, w drodze do samochodu pokażę Wam parę światełek na lampach, ale to wszystko. Widziałem informację, że między 13 a 16 odbędzie się coś w rodzaju świątecznego jarmarku, więc tam się zjawię, a na daną chwilę mamy jedną piękną, cudowną dekorację, ale jestem zachwycony i naprawdę robi za wszystko. Trochę zaczął padać śnieg, ale sam plac ratuszowy jest czarny i chodzi się bardzo swobodnie. Natomiast porobiłem sobie troszeczkę zdjęć ze wszystkich stron, bo jest dość późno, jest prawie 11 w nocy i nie ma nikogo, więc na spokojnie obchodziłem z lewej, z prawej i sobie troszeczkę rzeczy pofotografowałem. Zaraz Wam pokażę efekt. Rzucę Wam taką małą kompilację zdjęć, którą robiłem.
Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym vlogmasie jutro.